Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Kochani, obecnie w PEPCO mamy promocję na świeczkach, które mamy tutaj wystawione. 3 w cenie 2 i promocja trwa do 7 lutego. No powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa, dlaczego wyprzedają tą kolekcję, ponieważ te świeczki są w PEPCO od zawsze. No albo rezygnują z tej kolekcji, albo pojawią się nowe zapachy. W tej kolekcji mamy bardzo duży wybór świeczek, ale u mnie ostały się tak. Biało-srebrne to są białe kwiaty, złota to jest słodkie ognisko, ciekawy zapach, różowa moja ulubiona sekret ogrodu i też taki kwiatowy zapach, srebrna to jest Spicy Love, idealna na walentynki, a czarno-złota to jest Aromatherapy Home. No też ciekawy zapach. Kochani, w dzisiejszym odcinku mam dla Was bardzo ładne podkładki pod talerze. Pojawiły się też ciekawe dywaniki do łazienki z napisem. Mamy też nową torbę termiczną, która idealnie sprawdzi się na plażę, ale oprócz nowości mam też dla Was ciekawą powtórkę z tamtego roku i jest to wiosenny komplet naczyń, który w tamtym roku był hitem. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, wtedy ten filmik trafi do większej ilości osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. I na początek mam dla Was bardzo ładną ozdobę do zawieszenia. Mamy tutaj taki metalowy obraz, na którym są dwa kwiaty. Kosztuje 25 zł, a rozmiar to 30 na 40 cm. Tą plecioną ozdobę w kształcie tęczy już Wam pokazywałam. Ona kosztuje 12 zł i jest w kolorze kremowym. Do PEPCO dojechały jeszcze jej dwie wersje. Pierwsza jest taka bardzo kolorowa. Mamy tutaj śliczne takie połączenie fioletowego i różowego. Ona również kosztuje 12 zł. A u góry znalazłam jeszcze jedną wersję kolorystyczną. Tym razem mamy tutaj kremowy, szary, brązowy i też kosztuje ona 12 zł. Ta tęcza idealnie sprawdzi się jako ozdoba do sypialni. W ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam tą lampę w kształcie wazonu. Tak dla przypomnienia, ona ma szklany klosz z takimi ozdobami w kształcie liści, też drewnianą podstawkę. Kosztuje 35 zł i jest ona na baterię, nie ma tutaj żadnego kabla. I u mnie w PEPCO znalazłam jeszcze w kolorze zielonym. No powiem Wam, że obie wersje bardzo mi się podobają i ciekawa jestem, jak ona wygląda po włączeniu. Do PEPCO wróciła też osłonka w kształcie ludzika, który ma takie metalowe, okrągłe okulary. Kosztuje ona 20 zł i bardzo mi przypomina Harry'ego Pottera przez te okulary. Do PEPCO dojechała jeszcze jego mniejsza wersja, która wygląda dokładnie tak samo i kosztuje 10 zł.
Na podkładkach znalazłam też perełkę. Mamy kolejną rzecz z nadrukiem kwiatu magnolii. Popatrzcie, jak ślicznie te podkładki wyglądają. Kosztują 12 zł. Bardzo mi się podoba ta kolekcja z tą magnolią. Mieliśmy już podkładki, koce i zasłony. Ciekawa jestem, co jeszcze się pojawi. Pojawił się też nowy dywanik do łazienki. Jest kremowy, miły w dotyku. Dosyć spory, bo mamy tutaj wymiary 50 na 80 cm. Kosztuje 40 zł i na początku myślałam, że on ma tylko tutaj takie wzorki, ale na środku mamy też mały napis BAT, co znaczy po prostu wanna albo kąpiel. Te dywaniki łazienkowe bardzo dobrze znamy. Teraz pojawił się nowy kolor, taki niebieski i powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Kosztują one 12 zł i rozmiar mamy tutaj 40 na 60 cm. Zresztą bardzo duży wybór mamy kolorów z tych dywaników. U mnie ostały się jeszcze czarne, różowe i kremowe. Kochani, na kubeczkach znalazłam bardzo ładną powtóreczkę z tamtego roku i jest to kubek z tej kolekcji wiosennej. No powiem Wam, że jedna z lepszych kolekcji. Fajnie, że wróciła do PEPCO. Kubki są dosyć spore i mamy tutaj nadruk tych kwiatów. Fajnie to wygląda i one kosztują 10 zł. Z tej kolekcji mamy jeszcze mały talerzyk i bardzo mi się podoba to, że on jest taki prosty i też mamy tutaj ten sam nadruk. One kosztują 10 zł. Pojawiły się też miseczki, mamy dwa rozmiary do wyboru. Duża kosztuje 30 zł, a mała 12.
Kochani, jak oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że czasami udaje mi się w PEPCO znaleźć produkt, który łudząco przypomina produkt z Ikei. I tutaj właśnie mamy taką miseczkę. Dosłownie taką samą miskę mamy w Ikei. Pamiętam, że kiedyś nawet była na nie promocja, że one kosztowały chyba 2 zł. Teraz one kosztują 5 zł w Ikei, tak samo jak tutaj w PEPCO. One charakteryzują się tym, że z wierzchu są takie troszeczkę matowe. Obok do kompletu do tej miseczki znalazłam nawet talerzyk. On kosztuje 4 zł i też z wierzchu jest troszeczkę matowy. Na pojemnikach mamy też ciekawą nowość. Pojawiły się takie lunchboxy, nawet tutaj w środku mamy takie malutkie sztućce. Kosztują 15 zł i mamy tutaj jedną taką dużą przegródkę i dwie mniejsze. Są też dwa kolory do wyboru, ponieważ oprócz tego różowego mamy jeszcze zielony. Mamy też dwa nowe pojemniki do przechowywania. Pierwszy to jest taki zwykły, kwadratowy i plastikowy. Kosztuje tylko 6 zł i idealnie sprawdzi się zarówno do łazienki, jak i do kuchni. Ale na dole mamy kolejny pojemniczek z tej mojej ulubionej kolekcji. One są szklane i mają takie plastikowo-silikonowe przykrywki. Teraz pojawił się taki bardzo malutki, który kosztuje 8 zł. Ja z tej kolekcji wzięłam sobie ten największy i jestem z niego bardzo zadowolona. A na koniec mam dla Was bardzo fajną torbę termiczną, która idealnie sprawdzi się na przykład na plażę. Kosztuje tylko 8 zł. Wymiary mamy tutaj 21 na 16 na 13 cm. To opakowanie możecie łatwo ściągnąć i zobaczyć sobie, jak ta torba wygląda. Tylko oczywiście pamiętajcie, że później musicie ją złożyć i odwiesić na miejsce. Mamy kilka wersji tych toreb do wyboru, ponieważ oprócz tej fioletowej w kwiatuszki mamy jeszcze białą w różowe groszki, a tam z tyłu znalazłam jeszcze jedną jasno-różową w magnolię i powiem Wam, że ta ostatnia najbardziej mi się podoba.
Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmiku zostawiam Wam link do wczorajszych przeglądów. Mamy tam bardzo fajny filmik z Action, w którym pojawiły się ciekawe poduszeczki oraz namiot dla dzieci oraz filmik z PEPCO, w którym pojawiły się ciekawe nowości wielkanocne oraz z nowej kolekcji, więc jeśli nie widzieliście tych filmików, to gorąco Wam je polecam. A teraz życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.